Wita Corgigang i kotka. Dzisiaj, o złe pieski, złe, bo mam kabanosy w kieszeni. I dzisiaj wita Dżerunia, Pinkol, Bobunia i Suczka. I ja muszę nagrać jedną rzecz, bo dzisiaj będzie o nosach. Nosy, pokazać nohale. Chodź Tipsej, pokaż nochalek. Pokaż, tak, ślicznie Tipsej pokazuje nochalek. Chodź Bobunia, pokazać nochalek. No i kopałeś pana całego. Jak widzicie, na przebitkach nasze pieski wszystkie mają czarne nohale, bo dzisiaj będziemy sobie mówić nie o tym, jak istotny jest dla psa zmysł węchu, to chyba każdy wie, mam kabanosy dzisiaj. Nosy to i kabanosy. Jeszcze raz pan chyba nagra nosy. Nosy to i kabanosy. No, jak ważny jest zmysł węchu, to każdy wie u psa, więc tutaj nie trzeba dużo mówić. Chodź tu, Sunia, mała, chodź. Więc tutaj nie trzeba o tym dużo mówić, natomiast dzisiaj powiemy o pigmentacji nosa. I jeszcze jedna taka uwaga, że każdy nos psi ma taki odcisk jak ludzki palec, więc jest jedyny w swoim rodzaju. A my tradycyjnie podziękujemy wszystkim za komentarze, za lajki, za to, że jesteście. Prosimy o więcej, a ja muszę iść chyba poszukać suki. A jest suczka, chodź, chodź Sunia, chodź. Chodź do filmu, suczka, chodź. Suczka, chodźcie do filmu, chodź. Suczka dzisiaj się chowa, kryguje się dzisiaj suczka, troszkę się kryguje suczka. Wiem, że chcecie mi urwać ręce normalnie, bo jesteście takie zachłanne. Na razie nie. Albo troszkę.
Nie można tu filmu nagrać. Takie to są żarłoki. No ale my nagrywamy na żywo, jednym ciągiem, nie będziemy tu przerywać i udawać, że jest inaczej. Co można powiedzieć o tej pigmentacji u psów? Nasze nie mają z tym problemu, bo wszystkie mają czarne nohale, a im bardziej czarny nohal, tym jest to lepsze na słońce w lecie, bo nie jest tak narażony na... Chodź tu, mała! Mała, chodź tuż! Chodź tuż. Mała szukała kocich niespodzianek. Strącicie mi ten statyw. No nie da się dzisiaj nagrywać. Nie da się dzisiaj nagrywać. Dostały jakiegoś szału. Dostałyście szału dzisiaj. Pan się nie może skupić. Tak. Czarny nos nie jest tak narażony na promienie słoneczne, dlatego taka opcja jest najlepsza. Natomiast jest dużo psów, na przykład takich o kolorze brązowym lub wątrobianym, to się mówi, na przykład są, no nie wiem co, labradory, które mają brązowe nohale i te brązowe nohale równie dobrze chronią je przed słońcem jak i czarne nohale. Kolejny typ to jest coś takiego, jak mają na przykład dogi niemieckie czy wyżły weimarskie, czyli taki popielaty stalowy nos. I ta opcja też jest dobra dla psa. To się nazywa niebieski, że jest niebieska odmiana. Ja myślę, że suczka może mieć coś takiego, bo suczka jest blue merle, więc ona może mieć niebieską odmianę połączoną z normalnie czarną. <laughs> Nie mogę się dzisiaj skupić, tak przeginają dzisiaj pałę po prostu. Zobaczymy, one są takie radosne, bo ja przyszedłem z pracy, a Sylwia pojechała, więc one są bardzo niewybiegane dzisiaj i bardzo są teraz w trybie zabawowym. Mam nadzieję, że nie wywalą mi aparatu, jak któremuś tyłek. Chodź tu, suczka, mała, że nie wywalą mi aparatu, jak któremuś tyłek zaraz tu zaniesie, jak przegubowemu autobusowi. Są też odmiany, które mają jasne nohale i to jest najbardziej niedobre na słońce. Na przykład bulteriery często tak mają, że mają takie jasne te nosy i wtedy taki nos jest <clears throat> narażony w lecie na oparzenia, co jest bardzo niekorzystne, więc takiego psa nie można bardzo narażać na zbyt długie przebywanie na słońcu i w upale. Trzeba na to uważać. Jest jedna ciekawostka, że te kolory nohali mogą się zmieniać. Często jest tak, że w zimie jaśnieją, I ja tego nie zaobserwowałem. Spokój już! Ja tego nie zaobserwowałem u naszych psów, żeby im na zimę nohale jaśniały. Mogą być jakieś takie jaśniejsze miejsca, ale tego też nie widzę. Raczej u naszych są całe czarne takie guziki, jak u bałwana się daje czasem. Wszystkie mają identyczne nosy, takie czarne. Czarniusieńkie, tak, czarniusieńkie nohale. Pan może teraz nie wolno. Pan może teraz wykorzysta chwilę i nagra wreszcie te nohale, bo nie widać. Proszę, suczka. Nohal piękny. Bobiczek, pokaż nosek. Tipsejek, pokaż nosek. I Pynkor. Pynkor ma. Wszystkie mają czarne nohale. Wszystkie. Czarne nohale. Ślicznie. I tak jak mówiłem, jest wiele ras, którym się mogą zmieniać te kolory nosów. Z tego co wyczytałem, to są na przykład labradory, czyli takie kremowe rasy, czy mogą być samojedy. No i tyle generalnie. Nie jest to nic nadzwyczajnego w przypadku tych ras. Natomiast hodowcy też twierdzą, że może to być związane z żywieniem, ale nie zostało to potwierdzone. Jest to po prostu raczej pod wpływem temperatur się zmieniają te kolory nosów, czyli jeśli nos jest zagrożony wysoką temperaturą, to ciemnieje. U niektórych ras oczywiście, a jeśli jest niska temperatura, to jaśnieje. Tak jak powiedziałem, u nas takich zależności nie zaobserwowałem. Oczywiście, jeśli nos odbarwia się tylko w jakimś jednym kawałku, no to trzeba na to uważać, bo przecież są nosy narażone, tak jak mówię, na oparzenia i mogą to być różne strupy, które schodzą. Czasem są to w ekstremalnych sytuacjach jakieś zmiany rakowe, więc trzeba na to wszystko mieć uwagę, bo nos, tak jak powiedziałem na początku filmu, jest to chyba najważniejszy psi organ, który mu umożliwia praktycznie wszystko. Nawet kiedy osłabnie wzrok, to nos jest w stanie to wszystko zastąpić. Dlatego uważajmy na psie nosy, chrońmy je, nie narażajmy na słońce. Czasem wiadomo, że nohal może też, to jest najczęstsze u nas, nohal może pod wpływem kopania w ziemi zmienić kolor. No ale to nie jest takie niebezpieczne, najwyżej się troszkę nawciągamy ziemi, ale wtedy nohale są najczęściej u nas szósta klasa gleby, więc bardzo słabe, najczęściej są nohale gliniane tutaj u nas, więc są jasne, pomarańczowe nohale, takie w kolorze tipseja albo bobiczka częściowo. I tyle o tych nohalach i o pigmentacji.
Pogoda nam jeszcze dopisuje, ale mają przyjść śnieżyce. No ja to nagrywam w czwartek, jutro piątek, mają przyjść śniegi i opady, a my jutro mamy jechać do Białki. Zobaczymy, czy w ogóle pojedziemy, jak to będzie. Jak nie pojedziemy, to nie omieszkamy was o tym poinformować. A jak pojedziemy, no to pieski będą tęsknić, wiadomo. One jeszcze nie wiedzą, co je czeka. Jeszcze nie wiedzą. No i co? Teraz chyba damy nagrodę, tylko ja mam teraz 3 kawałki, bo jeden podzieliłem między was. Suczka proszę. Pękor proszę. Tipsej proszę. I Bobiczek proszę. Takie to jest, o. Ja tam nagrywam, tam jest aparat, który nas obserwuje. Tam są ptaszki, jakiś jest nawet, nie nasypałem im dzisiaj. Tu są nohale. Tu są nohale. Jest suczka. I tyle. Będziemy dzisiaj kończyć. Żegna się Sunia, Tipsejek, Bobiczek i Pinkorek. Pa, pa, pa.